Cześć, ja jestem Aron BlooTV, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Disney Infinity 3.0 Zmierzch Republiki. I już skończyliśmy grę. Ostatnimi czasami zwiedzaliśmy sobie Geonosis, a teraz przyszedł czas na Coruscant. Jestem mistrzem Yodą. I teraz będziemy zwiedzać sobie Coruscant. Pewnie jeszcze kryje mnóstwo sekretów, innych rzeczy. Wiem, że są jeszcze fioletowe misje kurierskie, które zamierzam zrobić. I jeszcze szukamy tutaj żetonu Sabine Wren i holokronów. Zaraz zobaczymy tak, co tutaj mamy. Przedmioty. Na Coruscant. Mynoki. 23 mynoki razem z przestrzenią. Jeszcze 6 holokronów jest. I jeszcze żeton Sabine jest na Coruscant. Więc musimy znaleźć ten żeton. Może dostaniemy jakiś wyczyn za to, że będziemy mieli wszystkie postacie odblokowane.
Bardzo przyjemne to jest.
Dobra. Najlepiej poszukać tego żetonu po prostu... O, exp, exp. Najlepiej poszukać tego żetonu...
Potęga Jedi to jest.
Jest, udało się. Jak już będziemy latać sobie tym statkiem. Dobra, mam nadzieję, że dostałem 3 punkty. Tylko jeden. Bez kitu. Gdzie jest skok mocy? Tutaj. Więc kupujemy to. Tu będzie skok mocy. On jest bardzo przydatny.
No, Mistrz Yoda jest naprawdę mega. Super jest Mistrz Yoda. Gdzie jest pojazd dostawczy? Aha, tam. W porządku. I tym pojazdem możemy sobie teraz eksplorować swobodnie. Do amfiteatru zaraz pójdziemy. Ale najpierw się rozejrzyjmy w poszukiwaniu żetonu postaci. Postaram się zrobić wszystkie misje kurierskie, bo to chyba jest jako misja taka, że się wyczerpie w końcu. I tutaj lata Mynok. Zaparkujmy tutaj, jeżeli się da. Da się. Nie. Kurczę, nie, nie, tylko nie to. W takim razie się zabijmy. Nie. Kurczę, ja tam zaparkowałem. Dobra, nie zginął. Nie, znaczy ten śmig nie może zginąć, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dobra, to lećmy do tego amfiteatru, to jest chyba gdzieś na dole. O ile dobrze pamiętam. To amfiteatr jest tu chyba. O, tutaj.
Okej, to tutaj mamy skrzynki teraz. Gdzie te skrzynki są? A, tu jest jedna. Już może ten śmig jeszcze tu jest. Jest. To lecimy do kolejnej skrzynki. O, jest żeton, tak. Widzicie, udało się. Całkiem przypadkowo. Zaraz znajdziemy te skrzynki. No spoko. To będziemy chyba dostawać za tę misję jeszcze jakieś nagrody. Od razu może rozejrzymy się po okolicy, mając ten śmig. W tym śmigaczu lepiej się rozejrzeć po prostu, niż mielibyśmy chodzić na piechotę wszędzie. O, wylądujmy tu na chwilę.
Przyszłym wyzwaniom czoło stawię.
Tak, udało się. No ale w sumie na piechotę też możemy pochodzić. Pozwiedzajmy sobie tutaj. Dobra, ile dostaliśmy punktów doświadczenia? 2. No, już lepiej trochę. Powinniśmy zwiększyć obrażenia, ale najpierw bym chciał ten skok mocy. A to w sumie kupimy te zwiększenie obrażeń, czemu nie? Może tu coś jest? Jeszcze jest tutaj mnóstwo holokronów i innych rzeczy. Chyba Coruscant jest najfajniejszy. Znaczy z planet pod względem zwiedzania, ale tak to najbardziej chyba lubię Geonosis. Znaczy nie, Tatooine jest najlepszy. W sumie to wszystkie planety są tak samo fajne. Amfiteatr. Może w amfiteatrze będzie coś ciekawego. A tak, jest mynok. I coś tu jeszcze jest. A nie, to jest wyjście z amfiteatru. To tam na pewno już nic nie ma. Okej. Ten odcinek dzisiejszy będzie taki krótszy, nie wiem, 30 minut. Jeszcze nam zostało 20 minut. Dobra. Może tutaj polecimy tędy. Tutaj droidy bojowe robią. To źle. O, tutaj coś jest. Dziwne. Może się tam da wejść.
Dobra, chodźmy na górę. Powspinajmy się. Nie o to mi chodziło. Tam gdzieś jest winda. O, mynok.
Szybko, skończy się to.
No i widzicie. Wszędzie to się kryje. O, guziczek. O, bańka z expem. Jeszcze, o, tam jest winda. Jeszcze by się ten holokron przydał, kurczę. O, Magna Guard. Sorki, kolego, ale nie mam ochoty walczyć. O Jezu, przyszedł ze mną. Ale zginął. Warto jeszcze sobie zwiedzać tu. Większość rzeczy jest właśnie tu. A, demoluję, wandalem jestem. O.
Hej, masz może wolną chwilę? Pomożesz mi?
Jasne. To okej, pobawię się trochę teraz w taksówkę.
Yoda jest gotów.
Gdzie klient? A dobra, już wiem. Widzę go na mapce. Jeszcze tutaj coś jest. Zbadamy to za chwilę. O, tu jest klient.
Powitać cię chcę.
Trzeba zrobić te misje wszystkie takie kurierskie, bo może za nie coś dostaniemy jeszcze.
Dobra, zaparkuję tutaj. I tak to jest.
Przegrana cię spotkała. Cieszę się, że do tego zadania mnie wybrano.
Fajne jest Yoda, naprawdę. Czekajcie, może <laughs> nie zatankuję, tylko zaparkuję sobie tu. Tak zaparkuję ładnie. O. No i bardzo ładnie. Za chwilkę tam zrobię kolejną misję. Ale na razie jeszcze sobie tutaj zobaczmy, tu jest jeszcze jakaś winda na górę. Może coś ciekawego tu jest? Kto wie? Mynoki się kryją wszędzie.
Rozkaz, rozkaz.
Droidy kolejne.
Mam numer seryjny.
Masz moja.
To nie fair!
Okej, to pojedźmy sobie na górę tutaj.
Fajniejsze są to takie dyspozytory z pomarańczowymi iskierkami, takimi, które dają expa. Dobra, lecimy.
Dom twój stąd widzę.
Okej. Może będziemy dostawać jeszcze kolejne nagrody za to.
Hej, masz może wolną chwilę? Hej, masz może wolną chwilę?
Ciekawe, czy te misje się kiedyś kończą. Chyba na pewno się kiedyś kończą, bo w końcu wiecie, no, jak to jest. A gdzie jest dziewczyna klienta? Okej, dobra, już widzę. Zawsze patrzcie na minimapę. Ja bym zrobił gdzieś na dachu, ale okej. No, mówiłem, że na dachu. A nie, to nie jest na dachu. Sorki. O! Amfiteatr, no macie rację. To chyba najlepsze miejsce.
Chętnie porobię jeszcze trochę jego misji. Wiecie, jeszcze taka jedna misja i już... Okej, to zrobimy jeszcze taką jedną misję. I polecimy sobie w przestrzeń Coruscant może. No albo w sumie... Czemu? Dobra. Posiedźmy sobie tutaj na Coruscant.
Ej, masz może wolną chwilę?
Mamy kłopoty.
Przyda nam... Takie misje są fajne, bo wiecie, dzięki nim możemy zdobywać expa szybko. Pierwszy ziomek. Wskakuj. A tamten gdzie jest kolejny? O, tu! To jest od razu Mynok. Za chwilę ich stąd zabiorę, tylko najpierw chcę rozwalić Mynoka. Ta oni są przymarznięci, chcą czekoladę gorącą, a ja się uganiam za jakimś małym stworkiem. Tylko żebym zaraz nie spadł, bo... Fajnie. Bo zaraz stracę tą taksówkę.
No i jak mam się teraz tam dostać, co? Kurczę, no jak mam teraz tam wejść? Nie, no zepsułem misję. Kurczę. Kurczę, zepsułem misję, no. Chociaż w sumie ja chciałem rozwalić tylko jednego głupiego Mynoka. Teraz tam nie wlecę. No, nienawidzę, jak mi coś nie wychodzi. Chyba że to jest jakiś transport ewentualnie. Dobra, w takim razie wjedźmy tutaj windą na górę. A ja ich jakoś zdobędę. I jeszcze przy okazji... Dobra, to po tej misji już skończę odcinek. Dobrze, że nie zniknęła ta taksówka. Nie no, zniknęła? Nie. Super. Genialny skok. Git. Teraz muszę rozwalić Mynoka. Kurczę, tylko nie to. O, dobrze. No chodź tu, Mynoku. Dobra. Git. Już możemy lecieć. Już stąd traficie do domu, ludzie. Nice.
Ukończona misja została.
No i fajnie. Więc ukończona misja została. W następnym odcinku jeszcze porobimy te misje kurierskie. Może w końcu one się skończą. Może nie jest ich nieskończoność. A teraz ulepszmy tego Jodę i... O tak.
Git. To się bardzo przyda. No to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!